Posłuchajcie, wszystkie prace są piękne. Mieliśmy jako jury bardzo trudny wybór, więc chcemy y, nagrodzić wszystkich, ale oczywiście miejsca będą zróżnicowane. I teraz tak, y, będziemy wołać osoby, mówić, które miejsce zajęły. Y, kto się nie podpisał, no to będziemy po prostu pytać, y, kogo jest ta praca. Y, a nie, podejdziesz. Pierwsze miejsce, praca, nie wiem, czy ja z tyłu może podpisana albo z przodu.
Mojej siostry to jest praca. Zosia. Tak, to jest mojej siostry.
Zosia, czy mamy Zosię?
Tak, to jest.
Zosiu, gratulujemy. I teraz Zosia, wybierz sobie albo takie kredki żelowe, albo takie ołówki, ołówkowe dwustronne.
Maciek też zrobił.
Tylko nie za długo. No szybciutko. I od pani Ani po cukierku.
Proszę.
Gratulujemy. Yy, Kolejne pierwsze miejsce, bo mamy miejsca ex aequo.
Bardzo ci dziękuję.
Malwina Czajkowska. Jest Malwina?
Jestem.
Gratulujemy. Malwina też kredki albo takie, albo takie. I po cukierku.
Cukierki i lizaki, proszę. Proszę, lizaki.
Proszę, co? Yy, yy, Maria Mazurkiewicz.
Joj.
Jest Marysia?
Myślałem, że ja będę ostatnie, nie?
Jest Marysia? Dobrze.
Budowałem pierwsze miejsce.
Czekamy na Marysię i w międzyczasie jeszcze pierwsze miejsce ex aequo.